Witam wszystkich! Wow, dlaczego jesteś taki wesoły? Co to za okazja? To urodziny Deniego! Musimy zrobić mu prezent. O, to frytkowa świeczka, ale słodko. Deni, dla ciebie. Val musi pobić prezent Riny. Dzwoni do swojego agenta. Nie masz pojęcia, co cię czeka, urodzinowy chłopcze. Patrz, tort na zamówienie. Cały dla ciebie. Czy to nie czadowe? To ty! Nagle prezent Riny odchodzi w zapomnienie. Przykro mi, ale tort Val jest jedyny w swoim rodzaju. Czy ty zamierzasz zjeść siebie? Ale ekstra. Dzięki, Val. Wiesz co? Może urodziny w pracy nie są takie złe. Deni nie chce nawet czekać, żeby ukroić kawałek. Tak! Zarzuć swoją linką, Rina. Mam twoje klucze. Chodźcie tutaj. Ciągnij! O rety, nie! To się nie stało. Więc to są te szczęśliwe urodzinowe majtki, tak? Rany Julek uciekł, co oznacza, że zostawił Rinę z kluczami. Ale miałaś dobry połów. Na wolność! Papa bogata dziewczyno, czekaj! Ech. Zostałaś tylko ty i tort. No cóż, wesołych urodzin, Deni. Dzięki za torta. Taki śpiący. W międzyczasie nasza księżniczka żuje gumę balonową. Elza może tylko o tym pomarzyć. Proszę, podziel się trochę, pani popularna. Nigdy, mówi Stacy. Elza ma pomysł. Wyciąga rękę i zabiera wszystkie gumy Stacy. Patrzcie na to! Zwykli więźniowie też zasługują na przyjemność. Nagle dłoń Elzy staje się super elastyczna. Strażnik śpi, weź mu klucze. Ha, tak! Ostrożnie, uda ci się. Już prawie, prawie. Tak! Nie, nie kanapkę! Klucz! Proszę, Elza. No chyba sobie z nas żartujesz. Elza, Elza, Elza! A, chyba nigdy się stąd nie wydostaniemy, prawda? O, wyluzuj. Znowu wystawia rękę. No dalej, weź ten klucz. Ominęła Deniego. Strażnik Mark właśnie oglądał swoje kreskówki, kiedy... Łaps! Jego przekąska została porwana przez jakąś tajemniczą moc. Ale tu nadal nie ma kluczy. Ech, odłóż to z powrotem. Mark nie ma pojęcia, co się właśnie stało. Co do... Czy to już czas? Klucze, klucze, klucze! Udało jej się! Wyciągnij nas stąd, Elza! No dawaj, dziewczyno! Do dzieła! Wolność! I zamiana! Ojej, Juniu, to Elza jest teraz szefem! No wyłaź, supergwiazdo! Hihi, szybko! Ale cię czeka pobudka, Den. Co tu się stało?
Przypuszczacie to samo, co ja? Tak, do celi z nim! Wstrętne złodziejaszki. Co? Ale to pomyłka! Rina śpi sobie spokojnie. Albo tylko udaje. Ogląda skarby Valerii. Patrzcie! Słodycze Val! Ona się prędko nie obudzi. I te gigantyczne chipsy! O rety! Musimy się tam jakoś dostać. Wpadłaś na coś? Rina znalazła pilniczek. Piłuj, piłuj, piłuj! Udało ci się! Witamy w sąsiedniej celi. Bądź ostrożna. Patrz na to! Gigantyczny! Taki jeden zastępuje cały posiłek. A teraz słodycze? Okej, jak mogliśmy zapomnieć? To jest przepyszne, czekoladowe. I patrz na Val, ona nadal słodko śpi. Możemy kontynuować nasze włamanie. Chodź tutaj. Co? Jak ona może spać przez ten cały czas? Pokój VIP jest cały dla Riny. Valerie nie będzie z tego zbyt zadowolona. Dzień dobry, Denny. O, nadszedł czas, aby uwolnić bogatą dziewczynę. Denny nie zauważa, że bogata dziewczyna, którą wsadził do więzienia, to nie ta sama dziewczyna, która z niego wychodzi. Złota sukienka, buty, tiara, wszystko sprawdzone. Chodź ze mną. Wolność czeka. Juhu, zrobiłaś to, Rina. Masz. Ciesz się słodkim smakołykiem, panie Denny. Val, wstawaj. Dużo cię ominęło. O nie! Hej, to miałam być ja! Pozwólmy im to wyjaśnić na osobności. Val wygląda, jakby coś knuła. Strażnik śpi. Jeszcze sprawdźmy. Tak, idealnie. Co się tutaj dzieje? Val wskakuje na łóżko i... Patrzcie! Co do... Tunel! Tak! Zróbmy to. Juhu! Nie zapomnij wszystkich błyskotek. Aha, to powinno... O nie! Ups! Niezręcznie. Skąd wziął się ten otwór? Hehehe. Zabiłeś tunel Val deskami? Całkiem nieźle. Val, chyba będziemy potrzebować planu B. Tak, na pewno będziemy. Ech. Denny nawet instaluje kamerę. Kurczaki. Każdy twój ruch będzie obserwowany. No nie. Denny idzie odpocząć w swoim biurze. O, teraz nie musi nawet wychodzić z biura, aby mieć oko na dziewczyny. Marzenie. Burger i cola. Zostałeś oszukany. To było zdjęcie. Val już dawno uciekła. O nie, nie! Ta dziewczyna jest dla ciebie zbyt inteligentna. Ona jest zawsze kilka kroków przed tobą. Ale cię zrobiła, patrz! To musiało zaboleć.
Ach! Uuu, Stacy, czas na babeczkę. Dostaję całą tackę? Mogę też do więzienia? Bez kitu, Elza nie próbowała takich od lat. Hej, nie! Nie możesz! A to co? Jedna z babeczek ma ukryty klucz. No i zakładam, że akurat trafiłaś na tą szczególną. Pomyślmy. Powierćmy zatem. Więc zdecydowała, że sama zrobi klucz. Wow, daj czadu! I pyk! Udało się! Sekretny klucz. I jeszcze tyci czekolady dla poślizgu. I otwarte! To była pestka. Chcesz go? No jasne, bierz! Wow! Elza nie jadła czekolady od wieków. Szybka analiza? O nie! Powinna najpierw otworzyć drzwi. No nie! Pomocy! Może Stacy ma zapasowy. Hej! Mamy dzisiaj test. Ker, czy jesteś przygotowana? Co to za pytanie? Oczywiście, że tak. Za to Amy nie jestem pewna. Matematyka nie jest jej mocną stroną. Ech, miejmy to już za sobą. I nie, Amy, to nie są podchwytliwe pytania. Jesteś po prostu kiepska z matematyki. Co ona robi? A, nareszcie! Dobre zastosowanie dla selfie sticka. Możemy zajrzeć do tajnego arkusza Kerry. Orety. Okej. Ochrona! Hej, stary! Zapisz te wszystkie wzory na mnie, okej? No dobra, niech będzie. Jesteś tego pewna? Wszystkie te równania są na widoku. Wasza dwójka nic nie wie na temat oszukiwania. Aha, okej. Łatwizna. W międzyczasie Kerry już skończyła, a po szybkim wytarciu dowody zniknęły. Nie możemy powiedzieć tego samego o Amy. O kurcze, co my zrobimy? Tatuaż? Taki na stałe? A! Czas się skończył. Aha, okej. Dla ciebie szóstka z plusem. Och, Amy, totalna porażka u ciebie. Przykro mi, dziewczyno, ale wtopa. Lepiej zacznij się uczyć. <laughs> Wielkie dzięki za oglądanie. Nowe odcinki pojawiają się cały czas, więc pamiętajcie o subskrypcji i dzwoneczku. Pa!